Wiem, wiem, bananki to mega, mega, mega i to mega, mega duże sigmy. Ale czy na pewno? Tak, bananki to mega, mega, ale mega, mega duże sigmy. Ale miały swoje 5 minut. Teraz wchodzimy do akcji my, rybki. Wiem, wiem, prezentujemy się niepozornie, ale nasze skiny. O, uwaga, uwaga, zapoznajcie się z kreskówkową rybą. Jest bardzo fajna, umie zmienić się we wszystkie, prawie wszystkie skiny w tej grze. Gra na gitarze i lubi koty. Teraz przyszła pora na Aquaman rybę. Jest bardzo odważna i już nieraz uratowała świat Fortnite przed całkowitą zagładą. Okej, ale kto to wygrywa? Bananki? Że co? A, to pewnie dlatego, że nie pokazaliśmy wam jeszcze naszej najlepszej ryby, jaką mamy. Elficka ryba. Jest zawsze, prawie zawsze w święta. Ona, no jak widać, jest elfem. Znaczy, no każdy chyba wie, o co chodzi. Pomaga świętemu Mikołajowi, aby rozwieźć prezenty po całym świecie. A dwa razy nawet zastąpiła go, kiedy święty Mikołaj nie mógł tego zrobić. A więc tak, to jest ryba. Moim zdaniem powinna dać ona z jakieś dwa, nie jeden punkt. A więc kto to wygrywa?